Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Paulina Sidor, kanał Scrapstacja. Jak widzicie, bardzo świątecznie zrobiło się w mojej pracowni, a to za sprawą tych wszystkich projektów, które przygotowałam dla Was na tą specjalną okazję. W ofercie mojego sklepu znajdziecie zarówno kartki świąteczne w klimacie bardziej religijnym, akwarelowym, pastelowym, jak również z elementami podklejonymi na dystansach w formie trójwymiarowej. Dodatkowo cudowne notesy, które pozwolą Wam lepiej zaplanować święta, stworzyć listę zakupów, przygotować sobie wszystko w takim małym planerze. Ale nie tylko. Możecie również zakupić taki oto notes w nietypowej formie, który będzie idealnym prezentem lub dodatkiem do prezentu pod choinkę. Ale to nie wszystko. W ofercie jest również ten uroczy album na zdjęcia, który został wykonany w klimacie zimowym, dzięki czemu sprawdzi się też na inne okazje, nie tylko pod choinkę. Łącznie z nim możecie zakupić kartkę, która będzie uzupełnieniem tego albumu, idealnym dodatkiem do gotowego w zasadzie już prezentu. A ponadto przygotowałam dla Was również trochę dekoracji świątecznych. Są to przede wszystkim te urocze bombeczki, które są idealną zawieszką choinkową, stworzone, podklejone na takich ślicznych, kolorowych rozetkach. Ale nie tylko, również błyszczące takie gwiazdki z uroczym gnomem, czyli takie jingle bells w stylu rockowym. Oczywiście nieodłącznym elementem prezentów świątecznych są książki, a jeśli książki, to te urocze zakładki, dzięki którym każda lektura będzie milsza, będzie ciekawsza, a taka zakładka wywoła uśmiech na twarzy obdarowanego. W tym roku przygotowałam dla Was coś specjalnego, trzy piękne zestawy prezentowe, które będą idealne, aby położyć je pod choinkę i sprawić Waszym bliskim dużo radości, bo kto nie byłby zadowolony z produktów rękodzielniczych, tym bardziej, że są to potrzebne elementy każdemu z nas. W zestawie znajdziecie cudowny, wykonany przeze mnie mini notesik, łącznie z takim długopisem.
a także zakładkę magnetyczną do książki, która będzie idealna na przykład w podróży, aby ta zakładka gdzieś nie uciekała, tylko była stabilna i przyczepiona do książki. Każdy taki zestaw zapakowany jest już w pudełeczko na gotowo. W środku są elementy dekoracyjne, jak między innymi te poinsencje, również gwiazdeczki, bombeczki, ale także uroczy tag, na którym napiszecie krótkie życzenia albo imię obdarowanej osoby. Wszystko oczywiście przewiązane wstążką, łącznie z kokardką, abyście mogli mieć już takiego gotowca i nie szukać, nie kompletować elementów, tylko od razu dostać coś, co położycie pod choinką. Aby podarować swoim bliskim te piękne prezenty, zajrzyjcie do mojego sklepu internetowego www.scrapstacja.pl, gdzie one już na Was czekają, gdzie możecie podarować swoim bliskim te przepiękne rękodzielnicze produkty, które wywołają uśmiech na ich twarzach. A jednocześnie dla osób, które zapiszą się do mojego newslettera, przygotowałam 10% rabat na pierwsze zakupy, więc warto skorzystać teraz, kiedy kompletujecie prezenty dla swoich bliskich i kupić coś pięknego w okazyjnych cenach. Życzę Wam spokojnych przygotowań do świąt. Mam nadzieję, że moje produkty ułatwią Wam zadanie w postaci kompletowania prezentów świątecznych. Zajrzyjcie koniecznie www.scrapstacja.pl, a ja lecę tworzyć dla Was dalej. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie, pa pa!